CSGOLombard.com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Walka.
Tak, Mateuszu, chciałem zapytać ciebie, jak ty się odniesiesz do tego, co powiedzieli chłopaki, jeśli chodzi o ten konflikt? Bo z jednej strony jest oczywiście ten aspekt widowiska i konflikt to zdecydowanie nakręca, ale jest też aspekt czysto sportowy, gdzie w momencie, kiedy kogoś naprawdę nie lubisz, nienawidzisz, to może cię rozkojarzyć, to może sprawić, że rzucisz się z łapami po prostu zbyt agresywnie, wytracisz całe paliwo i tak naprawdę w kontekście wygrania walki to może przeszkadzać. Jak się na to zapatrujesz?
Ale z drugiej strony to na pewno pomaga, bo kiedy idziesz na trening, to nie myślisz sobie, Jezu, już drugi trening, dzisiaj nie mam sił się ruszać, a jutro znowu dwa treningi, później znowu, znowu.
Tylko zabiję gnoja.
Tylko myślisz sobie tak, jadę cały czas, bo trzeba dorwać swojego przeciwnika później w oktagonie. Może to przeszkodzić, ale myślę, że to zdecydowanie pomaga jednak. To jest ta moc, że ty chcesz walczyć, że ty wychodzisz, że jesteś nakręcony przed pojedynkiem i że po prostu chcesz zatłuc swojego przeciwnika w oktagonie. To jest najważniejsze. Myślę, że na tym poziomie to jest nawet ważniejsze niż same takie aspekty sportowe.
Opanowanie i no właśnie, i też ja na przykład wydaje mi się, że w tym amatorskim takim MMA youtuberów, celebrytów, gdzie właśnie sport nie będzie nigdy główną częścią życia, to właśnie ten aspekt tego gniewu najbardziej jakby boostuje tą wygraną, nie?
No i nie oszukujmy się, co najbardziej kręci fanów.
Mi się tak wydaje.
Oczywiście, że walki, które są nabustowane tą całą złością, kiedy chcą się wszyscy pozabijać, no chociażby pojedynek Ferrariego z Polakiem oglądało się bardzo
Chyba tak. No to jest...
Tak.
Tak.
przyjemnie właśnie z tego powodu, że czuć było tę nienawiść i nawet myślę, że niektóre rzeczy, które kulały technicznie u jednego czy drugiego zawodnika, przechodziły w niepamięć, bo widać było, że każdy cios jest po prostu no, uderzony z całej siły.
Jadowity.
Tak, tak, każdy chciał sobie urwać głowę i ludzie cieszą się z tego, ludzie chcą to oglądać, bo tego nie ma tego tak dużo w takim sporcie prawdziwym.
No.
Powiem szczerze, że na przykład o rewanż Polaka i Ferrariego, to co widzę jakiegoś na przykład widza w galerii czy gdziekolwiek indziej, to każdy mówi, ty, a zawalczy jeszcze Ferrari Polak, zawalczą Polak i Ferrari, to jest po prostu taki pojedynek, który jest no niezaprzeczalnie jednym z takich i on, każdy mówi, że on musi zostać rozwiązany przez knockout, że tu nie ma,
No to może...
No właśnie i to jest taki element, wydaje mi się, na który wszyscy czekają, czyli knockout, bo w tej walce, biorąc pod uwagę ten aspekt agresji, nienawiści do siebie i po prostu takiego ataku na pełnej mocy, to ten knockout wisi gdzieś tam w powietrzu, tylko no brakuje tego wykończenia u
tak,
I mamy też bardzo ciekawą sytuację, bo z jednej strony mamy Amadeusza Ferrariego, który słynie z tych bomb, z tych potężnych ciosów, a z drugiej strony mamy Polaka, którego nikt jeszcze nie znokautował.
chłopaków.
Iron Man. <laughs>
Dokładnie, nie dość, że Iron Man to jedno, ale też nie dał się znokautować, a przecież walczył między innymi z Casio, który powiedzmy sobie szczerze, no, ma tę parę w łapie. Więc tutaj no, czekamy, czekamy i myślę, że do tego pytania jeszcze na pewno wrócimy, nie tylko przy tym cage'u.